Po zakończeniu kariery podjęłam pracę jako instruktorka fitness. Fitness stał się dla mnie sposobem na życie. Rozwija on wszystkie sfery osobowości kobiety, jej ciało, duszę i umysł. Fitness kojarzy mi się ze zdrowym stylem życia, aktywnym wypoczynkiem, radością życia, a także doskonaleniem własnych umiejętności. Życzę Państwu miłego wieczoru i dobrej zabawy. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Agnieszka Lota, mam dwadzieścia dwa lata i studiuję wychowanie fizyczne i zdrowotne na Łódzkim Uniwersytecie. Od dzieciństwa lubiłam już bardzo taniec i muzykę i pewnie dlatego zajęłam się gimnastyką artystyczną, tańcem sportowym, aerobikiem. Sport jest bardzo ważny w moim życiu i będę ćwiczyła, dopóki tylko starczy mi sił. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, całą grupę z Łodzi, Adasia i życzę Państwu miłego wieczoru. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu, witam szanowne jury. Nazywam się Kamila Borczyk, przyjechałam z Kielc, mam dwadzieścia dwa lata. Obecnie jestem studentką trzeciego roku Akademii Wychowania Fizycznego w Katowicach. Proszę Państwa, zdrowy styl życia, zgrabna sylwetka, jak również wysoka sprawność fizyczna są to trzy główne cechy charakteryzujące dyscyplinę fitness. Trzy główne cechy, które bardzo mi imponują i właśnie dlatego dzisiaj biorę udział w dzisiejszym konkursie Miss Fitness Polski. W przyszłości chciałabym założyć swoją sekcję fitnessu, przez którą mogłabym propagować ten również zdrowy styl życia, a także nakłonić młodych ludzi, przede wszystkim mężczyzn, jak również i kobiety, do doskonalenia sylwetki fitness. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Martyna Rak, mam dwadzieścia cztery lata. Już drugi raz mam zaszczyt wystąpić w konkursie Miss Fitness Polski. W ubiegłym roku zawody te ukończyłam z tytułem pierwszej wicemiss.
W tym samym roku na Mistrzostwach Europy w Belgradzie zajęłam miejsce piąte, a w tym roku w Las Vegas na Mistrzostwach Świata byłam jedenasta. W klubie Bodyline jestem instruktorką już czwarty rok. To właśnie moja szefowa, Anna Hołowacz, namówiła mnie <laughs> do wzięcia udziału w tych zawodach. Za to jestem jej bardzo wdzięczna, gdyż jestem pierwszą Polką, która w tej federacji na arenie międzynarodowej zajęła taki sukces. Ponieważ fitness jest dyscypliną, która wymaga wielu wyrzeczeń i ciężkiej pracy, chciałabym mój dzisiejszy występ zadedykować mojemu synowi, Maciejowi, który jutro kończy sześć lat, oraz Piotrowi, który każde zawody, <laughs> każde, w każdych, podczas każdych zawodów był razem ze mną. Życzę Państwu przemiłych wrażeń. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, nazywam się Joanna Pędzich, mam dwadzieścia siedem lat i jestem instruktorem aerobiku w klubie Fitness World Class. Pozdrawiam. W dzieciństwie trenowałam gimnastykę sportową i do dzisiaj wiem, co oznacza dobra kondycja i sprawność fizyczna. Dzięki codziennym treningom szybciej zwalczam stres i łatwiej się relaksuję. Kto chociaż raz tego spróbował, na pewno wie, o czym mówię. Jeżeli nie, serdecznie zapraszam na salę do aerobiku. Dziękuję.
Obejrzeliście Państwo pierwszą część konkursu. Była to prezentacja urody, osobowości i stylu zawodniczek w strojach wizytowych własnego pomysłu. Jury oceniało wygląd zawodniczek, treść i formę jej wypowiedzi, a także swobodę bycia, umiejętność nawiązywania kontaktu z publicznością, oczywiście wdzięk y, osobisty. A teraz y, przed Państwem grupa Volt dwa, aktualni mistrzowie Europy formacji Disco Dance w choreografii Agustina Egurroli.